Siema! Truck wash. Zobaczymy. Nie ma kolejki, ale mam farta. Słuchajcie, widzicie, jak szyba wygląda, cały truck jest słony. <clears throat> Jak świnia. Dlaczego? Dlatego, że niestety warunki w Nowym Jorku były, jakie były. Prawa beja zajęta, widzę, to my się wbijamy w lewą beję. Także w końcu.
Polish your wheels up. Want to polish the wheels you come out?
Nah, just the truck and trailer.
All right, let me know you put tire shine on the wheels before you go.
You do the wheels?
Yeah.
How much do you charge?
For six wheels will be 100. And we do Armor All too.
Are you gonna buff it or what?
No, that's by hand.
Oh, by hand.
All six wheels. And Armor All on the tire for 100.
I'll let you know, right?
Hey, let's take a look when you come out. All right. Hey, tell them guys put acid on the wheels. They're gonna get all that salt off from the snow.
Już chłopaki leją, jest dwóch na jedną stronę, dwóch na drugą stronę, jest supervisor oczywiście. No dobra, idziemy. Ale tutaj trucków nawalone. Tutaj ładny Kenworth przede mną z takim wielkim sleeperem. A idę do ATM-u, bo mi się cash skończył. Chłopakom trzeba dać tam ze dwie dychy za to, że fajnie umyją. Ale jeszcze wam ponagrywam troszeczkę procedurę, jak tam się dopadli. No kilku jest ciemnych, także nie oczekuję cudów. No ale zobaczymy. Kurwa, elegancki. Kurwa, odjebany, jakby do kościoła szedł. Miałem szczęście, już się kolejka ustawia. Co prawda tylko kilka ciężarówek, ale jednak. Ładny. Lowrider. Dobra. Teraz wam pokażę, jak to wygląda w środku. O, zaparowałem. Trochę poprawki zderzak i to wszystko.
Dobra, dwie dychy dostał, można spierdzielać. Mycie naprawdę kompleksowe. Nie mogę wam za dużo pokazać, bo co chciałem coś nagrać, to mi okulary parowały. Dobra, ten tu z tymi felgami będzie coś chciał. Nie wiem, spierdzielam stąd. Nie mam ochoty felg robić na razie, bo nie mam czasu na to. Następnym razem zrobimy. Będę wracał do góry. Najprawdopodobniej jednak będę wracał do Nowego Jorku, dlatego że dobrze płacą na Nowy Jork. Także widzicie, dowcip polega na tym, że jeżeli jesteś kierowcą sam dla siebie, to jedziesz tam, gdzie płacą. Nie patrzysz na inne czynniki. Tak na dobrą sprawę. Więc trzeba zapierdzielać i pokazać z mycia, ale słuchajcie, automatycznie okulary parowały i wyszła dupa w kwiatach. Pozostaje mi jeszcze wytrzeć fajnie szyby, zaraz sobie to wszystko zrobię, szmatki powyciągam i ogarnę temat tutaj, żeby było estetycznie i czyściutko. O, tu się zaopatrzyliśmy, proszę. Mister Kurdelaczek. Woda jest, będzie co pić. Bardzo elegancko, także co? Coś tu pewnie nagrałem, także będzie coś złożone na pewno. Pozdro. Spadamy, ale tutaj truck stopu wam powiem, ładnie narobili. Mr. Fuel, Loves, tutaj mamy Flying, tu był Flying J, tak. Specjalne drogi dookoła, że można było. No wszystko zbudowane tutaj pod kątem ciężarówek, wam powiem, parkingów bardzo dużo, ale też widziałem, że mnóstwo chłopaków parkowało dosłownie gdzieś na poboczu, także wygląda na to, że mimo to, że jest dużo, patrz, patrz, no i kurwa będzie jechał. Koci ryj, on nie wie, gdzie ma skręcić. Mimo to, że jest dużo miejsc parkingowych, to wam powiem, że i tak brakuje. Tyle tego się wysypało tutaj, słuchajcie. No niestety, ciężarówek tu jeździ dużo, to jest Highway 95. Jakby nie było, idzie wzdłuż całego wybrzeża Atlantyku. A ja tą drogę naprawdę bardzo lubię i potem o tym wam troszeczkę potem opowiem.